Всем привет! Kontynuujemy dzisiaj odmianę rzeczownika, czyli deklinację. Dobrze, żebyście obejrzeli poprzedni odcinek, zanim obejrzycie ten. Będzie Wam zdecydowanie łatwiej, bo tam wprowadzam do całego tematu deklinacji. Jeśli jednak z jakiejś przyczyny wpadliście tu przypadkiem, ja jestem Szymon, na tym kanale uczę rosyjskiego, a w przypiętym komentarzu zawsze jest link do całej playlisty, do której serdecznie zapraszam. I zapraszam też na odcinek. Te tablice powinniście świetnie kojarzyć, bo właśnie na tych słowach w poprzednim odcinku wprowadzałem do tematu deklinacji. Tutaj tylko krótkie przypomnienie. Deklinacja numer jeden, czyli ta, o której dzisiaj powiemy, to były słowa, które kończą się na a albo na ja. A więc to był przede wszystkim rodzaj żeński i raptem kilka słów w rodzaju męskim, takich jak papa. A deklinacją trzy było takie słowo jak radość, czyli słowo, które również jest w rodzaju żeńskim, ma na końcu znak miękki. A więc deklinacja jeden kończy się na a i ja, a deklinacja trzy na znak miękki i to są tylko słowa w rodzaju żeńskim. Mamy wszystko na ekranie, najpierw zajmujemy się deklinacją pierwszą, a na końcu deklinacją trzecią. Ok, wiemy, na jakie końcówki się kończy, wiemy, że to jest niemal zawsze rodzaj żeński. Odmieńmy słowo mama, czyli mama. Kogo nie ma? Mamy, tak jak w polskim. A komu wręczam? Mamie. My też tak mówimy. Ale dopiero tu będzie inaczej, bo po polsku kogo widzę? Odpowiadamy mamę. Dajemy tam literę N. W rosyjskim nie ma tej litery. I skojarzcie, że tutaj dajemy U. Ja wiżu mamu. Następnie z kim? Z mamaj. My mówimy z mamą, nie mają O, to jest ich odpowiednik O. A o kim mówię? Znów bardzo łatwo, a mamie. I tak naprawdę wy dobrze zapamiętajcie tę końcówkę U, bo to ona najczęściej się myli, czyli biernik. I pamiętacie może z poprzedniego odcinka, że tam było rozróżnienie. Mówiliśmy kogo brata, ale już co telewizor. Tutaj nie ma rozróżnienia. Żywotność niczego tutaj nie zmienia. Kogo mamu, co lampu. Mamę, lampę, po polsku też mamy jedną końcówkę niezależnie od żywotności. No więc właśnie, odmieńmy nieżywotne słowo, muzyka. Czego nie ma?
Muzyki. No i moglibyście zapytać, jak to i? Przecież my przed chwilą mówiliśmy mamy. Mieliśmy y. Czy to jest jakiś inny typ? Przecież też się kończy na a. Nie. Nie jest to inny typ. Nie o to chodzi, że to jest coś szalenie innego. Rzecz bardzo prozaiczna. Chodzi tylko o to, że litera K nie lubi się z literą y. I w naszych słowiańskich językach my nie mówimy k. My po polsku też mówimy nie ma mamy, nie ma muzyki. To jest jeszcze literka G. Te litery się nie lubią z y. Tylko tyle. A więc idziemy dalej. Czemu wręczam? Muzykę. Chcielibyśmy powiedzieć muzyce, bo my w języku polskim mamy takie szaleństwo, że zmieniamy przedostatnią literę. W rosyjskim to się nie dzieje, więc mówimy muzykie. Jakkolwiek by nam to dziwnie nie brzmiało. Następnie co widzę? Muzyku. Z czym? Z muzykaj. I o czym? A muzykie. Dla Was wyzwanie odmienić słowo dziewuszka, czyli dziewczyna. Zatrzymajcie filmik i spróbujcie sami. Kogo nie ma? Dziewuszki. Komu? Dziewuszkie. Znów chciałoby się powiedzieć C na końcu, ale tak nie będzie. Kogo widzę? Dziewuszku. Z kim? Z dziewuszkaj. O kim? A dziewuszkie. Teraz słowo bukwa, czyli litera, ale na wyrywki. Z czym? Z bukwaj. Czego nie ma? Bukwy. O czym? A bukwie. Czemu? Bukwie. Co widzę? Bukwu. Teraz na wyrywki słowo klawiatura. O czym mówię? A klawiaturze. Co widzę? Klawiaturu. Czemu? Klawiaturze. Czego? Klawiatury. Z czym? Z klawiaturaj. I co ciekawe, tutaj też mamy odmianę miękką. Też mamy to rozróżnienie, co w poprzednim odcinku, co w poprzedniej deklinacji. Ale tutaj jest łatwiej, bo skoro końcówki to jedynie a i ja, to tylko na tym musi polegać podział, że a jest twarda, a ja jest miękka. A więc odmieńmy słowo niedziela, czyli tydzień. Obok dla ułatwienia odmiana słowa z twardą odmianą, czyli mama, słowa sprzed chwili. Mówiliśmy, że nie ma mamy. A tutaj mamy słowo niedziela.
Niedzieli. Chcemy mieć miękką końcówkę. Nie powiemy niedzieli. Komu? Mówiliśmy mamie. Tutaj ciężko inaczej. Niedzielę. Pamiętajcie, że tutaj nie będzie dużych różnic w obrębie jednej i drugiej kolumny. Nie może być. To są tylko drobne różnice. Co lubię? Mamu? Niedzielu. Chcemy miękko, więc my tak jakby dodajemy literę i. Nie chcemy lu. Chcemy liu. Z mamej. Pewnie się domyślacie. Jeśli pamiętacie, jak robiliśmy w tej męskiej deklinacji, tu będzie tak samo. Mieliśmy oj. Ale my nie chcemy tutaj tej twardości niedzieloj. Nie. Chcemy miękkość. Mówimy z niedzieli. I na końcu łatwo a niedzielę. Tam się nic nie zmienia. Czyli y zamieniamy na i, kiedy chcemy mieć miękkość, oraz u zamieniamy na ju, to jest po prostu dodanie naszej literki i. Oraz zamiast oj mówimy jej. Tylko na tym polega różnica w odmianie miękkiej. A więc odmieńcie słowo dziadzia, czyli wujek. Kogo nie ma? Dziadzi. Komu wręczam? Dziadzie. Kogo widzę? Dziadziu. Z kim? Z dziadziej. O kim? A dziadzie. Teraz słowo Olia, czyli imię Ola, na wyrywki. O kim? A Olie. Komu? Olie. Kogo nie ma? Oli. Kogo widzę? Oliu. Z kim? Z Oli. A więc zróbmy małe podsumowanie. Deklinacja pierwsza to końcówki a i ja. I to niemal zawsze jest rodzaj żeński. Mamy tutaj również podział na odmianę twardą i miękką. Twarda to są te zakończone na a, a miękka zakończone na ja. I ta różnica polega głównie na tym, że my tak jakby dodajemy naszą literę i. A teraz przejdźmy do pułapek. Jeśli ten film Wam się podoba, zostawcie pozytywną ocenę, bardzo mi to pomoże, a raczej temu filmowi dotrzeć szerzej. Dotąd mówiliśmy, że mamy końcówki a i ja, ale tak jak w poprzedniej deklinacji, czyli w poprzednim odcinku, i tu mamy dodatkową końcówkę, która się będzie zdarzała, końcówkę ija. I będą to najczęściej imiona, na przykład Anastasia, Maria, Safia, albo nazwy państw Francja, Rosja, Węgria. My dajmy na ekran słowo Italia. I zanim przejdziemy do odmiany, zwróćcie jeszcze uwagę na to, jak te końcówki będą brzmieć. To nie jest jak polskie słowo Italia, bo jakbyśmy się uparli, to można po polsku powiedzieć Italia. To jest Italia, czyli lia. Tam naprawdę jest to i ja słyszalne.
O tym warto pamiętać. Italia. A zatem, czego nie ma? Italii. W brzmieniu rzeczywiście jak dwie litery i koło siebie. Czemu? Italii. Co widzę? Italiu. Z czym? Z Italiej. O czym? A Italii. I jeśli porównamy tę odmianę do odmiany w cudzysłowie zwykłej ja, czyli po prostu literki ja na końcu, to okaże się, że w tych dwóch zaznaczonych przeze mnie miejscach jest jedyna różnica. Zamiast liter J mamy tutaj literki I. No i to w zasadzie wszystko. A dla ćwiczenia odmieńmy słowo Maria. Kogo nie ma? Marii. Komu? Marii. Kogo widzę? Mariu. Z kim? Z Mariej. O kim? A Marii. Teraz słowo Francja, czyli Francja, na wyrywki. O czym mówię? A Francji. Co widzę? Francję. Czemu wręczam? Francji. Czego nie ma? Francji. Z czym? Z Francji. I na koniec ćwiczenie całości. Mamy słowo ryba. Jak byście powiedzieli z? Z rybaj. A kogo nie ma? Ryby. Teraz słowo jida, czyli jedzenie. O czym mówicie? A idzie, czyli litera J. Skoro tutaj akcent padał na końcówkę, w odmianie też będzie padał na końcówkę. Co widzicie? Jidu, bo to biernik, więc ma u. Teraz słowo wiśnia, czyli wiśnia. Co lubicie? Ja lubię wiśniu. Dajemy ju. Kogo nie ma? Wiśni. Czego nie ma? Wiśni. A o czym mówię? Dla ucha bez różnicy, bo ta litera traci trochę swoje brzmienie. Brzmi to a wiśni, a mamy na końcu literę J. Teraz Rosja, czyli Rosja. Czego nie ma? Rosji. A o czym mówię? Znów a Rosji. A co widzę? Rosiju. Kuchnia. Czego nie ma? Kuchni. A co widzę? Kuchniu. Sabaka to pies. Komu wręczam?
Sabakie. A o kim mówię? Też a sabakie. Safija, czyli Zofia. Kogo kocham? Safiju. A o kim mówię? A Safii, czyli dodatkowa litera i. Teraz czas na ostatnią deklinację, czyli trzecią, i ona jest najkrótsza. Tutaj tylko słowa zakończone na znak miękki i tylko te, które są w rodzaju żeńskim. To zawsze będzie rodzaj żeński, nie da się inaczej. I my odmieńmy słowo radość, czyli radość. Czego nie ma? Radości. A czemu wręczam? Radości. Co widzę? Radość. To się nie zmienia. Z czym? To będzie jedyne trudne. Z radością, czyli my zostawiamy znak miękki i dodajemy jeszcze ju. O czym mówię? A radości. Czyli zobaczcie, że tutaj, co ciekawe, tylko raz mamy coś dziwnego, powiedzmy, wszędzie indziej łatwo to zapamiętać. Najtrudniej, chyba najczęściej z głowy wypada to ta końcówka ciu, ona, ona będzie złośliwa. To są głównie takie słowa jak radość właśnie albo żyźń, życie, mać, matka, ból, cel. Bo tak, ból i cel to one w rosyjskim, a nie tak jak po polsku to męskie rodzaje, nie. I na szczęście tutaj nie ma podziału na miękkie ani twarde, ani też nie ma pułapek, więc tak naprawdę, jak widzicie, naprawdę krótka jest ta deklinacja i od razu możemy przejść do kompletnego ćwiczenia tej deklinacji, a na końcu jeszcze na pojedynczych słówkach. Słowo śmierć. Czego nie ma? Śmierci. Czemu? Śmierci. Co widzę? Śmierć. A z czym? Sa śmierciu. O czym? A śmierci. No i coś na wyrywki oczywiście. Lubow, czyli miłość. Z czym? Z lubowiu. Czego nie ma? Lubwi. Tu i już do końca znika litera O. W polskim też mamy czasami takie zjawisko. O czym mówię? A lubwi. Czemu? Lubwi. Co widzę? Lubow. I na końcu poćwiczmy na różnych słowach. Noć. Jak byście powiedzieli nocą, czyli w narzędniku? Nociu. A czego nie ma? Noci. Teraz słowo cel. Jak byście powiedzieli, że ktoś nie ma celu?
У него нет celi, bo to jest она. Zgodnie z deklinacją trzecią odmieniamy. A o czym mówię? O swojej celi. Żyzń to życie. Czego nie ma? Żyzni. A z czym? Z żyzniu. Teraz ból. Czego nie ma? Boli. A czemu się przyglądam? Również boli. Na końcu radość. Z czym was pozdrawiam? Z radością. Mam nadzieję, że czujecie się lepiej po obejrzeniu tego filmu, a że nie gorzej. Ale oczywiście czujcie się swobodnie, żeby przelatywać po jego poszczególnych fragmentach i wracać do tego filmu za każdym razem, kiedy będziecie chcieli przypomnieć sobie to zagadnienie, bo ono jest dosyć złożone. Możecie ten film sobie gdzieś ustawić do ulubionych na przeglądarce i dzięki temu do niego czasami wracać. Ja Was do tego oczywiście gorąco zachęcam. I zachęcam do subskrypcji kanału albo do jego wsparcia. Dziękuję patronowi kanału Adamowi za wsparcie, a wszystkim życzę хорошего dnia. Пока!